Hej! Witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hearthstone. Uuu, to, I like it. I like it! Fajny początek, bardzo fajny. Mam zostawić tamte karty, ale kij. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hearthstone. Kolejna arenka, Mage'em. Mecze nie są krótkie, ale są za to niesamowicie ekscytujące. Kontynuujemy naszą przygodę. Naszą przygodę, Memphis. Nie muszę teraz. Chociaż... Dobra, mogę zachować monetkę. Mój błąd. Dobra, trudno. Faktycznie fail z mojej strony. Ale... Co tam monetka? Aż tak mi na pieniądzach nie zależy, oho, ho, ho. Ej, mamy bardzo dobre wymiany. Więc tak jest bardzo spoko. Hopa. Tak jest bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Tylko ta monetka faktycznie mi się teraz przyda. Hash, to robi obecnie jakąś różnicę? Well. Pytanie, czy ty użyjesz Flame Cannona, żeby zużył broń na nim? Nie. A monetka zmieniłaby to, że mógł użyć teraz Blizzardu bądź Sunwalkera. Czyli w sumie całkiem sporo. Ale życie. Jednej many mi, znaczy jednego obrażenia mi brakuje, żeby... Dobra, kij. I tak nic konkretniejszego nie zrobię za tą ilość many, więc zużyjmy to, po prostu to. No, zużyję broń, będzie zamrożona, ale już nie ma broni, więc dla niego to bez różnicy. Minibot, okej. Okej. Sunwalkerkę chyba raczej rzucę.
Do we YOLO? Niech będzie. Najgorszy target, oczywiście. Nie mogłeś w niego. Aj, no ale dobra. Niech będzie. Niechaj będzie. Smutna buzia. O.
To Northrend!
Już Blizzard będzie mieć value. Oj, zaiste będzie mieć. Czy może to? Nie. Nie widzę potencjału w tym zagraniu. Więc postawimy po prostu na Blizzard. Wychodzi na to, że Sunwalker i specjal na nim.
Reporting for duty.
Ale wiecie co? Może inaczej. W następnej turze Onyxia z nim jest chora. Chwila. Czy będzie w stanie się przebić przez niego? I jeden... Tak, będą w stanie się przebić. Chyba że nożyk powędruje na któregoś z nich. Wiecie co? Myślę, że jestem w stanie zaryzykować. Tu albo tu i nasz Knife Juggler przeżyje. Niestety nie udało się. Mieliśmy na to no 2/5 szans. A w ten sposób jest w stanie się przebić do naszego Knife Jugglera. Te combo z Onyxem byłoby takie piękne. O mój Boże. A to Silver. Więc tak by się nie udało. Nieważne co. No trudno, Onyxia leci. Hopa. Najgorzej też, że będzie w stanie mi zabić Onyxia, ale zostaną mi te welpy. Welp? Przecież jest 9. tura, więc to jest najlepsze, co mogę zrobić tak czy siak. Jej! Teraz miejmy nadzieję, że nie ma konsekracji. Bo konsekracja będzie bolesna. Nie ma szały. Proszę. Nie masz!
Reporting for duty. To arms, men!
It's something. It's always something. Ale nie małe przynajmniej. Małe by nas bardziej bolało. Więc idziesz tak. Ty chory potworze. Kogo? W Onyxie? What? It's strange.
Jak bardzo wyjebane. Tak i tak. Duplicate chcemy. Mam ukrytą ochotę skopiować sobie podwójnie Onyxię. Ewentualnie Force Tank Max. Nie będziemy mieli tak dużego tempa, jakbyśmy mieli wystawiając teraz Force Tank Maxa. Ale to może być bardzo kuszące.
Get in there and fight, maggot!
To jest bardzo kuszące. O mój Boże! Dawaj! Elven Archer, cokolwiek! Zabij mi tą Onyxię! Ja chcę! Chcę, żebyś mi ją zabił, ma tylko jedno życie. Wy też chcecie, żeby mi ją zabił, co nie? Jestem pewien. Że na pewno definitywnie nie wystawiamy nic na ten stół. Przynajmniej z tego, co mam na łapie.
I wonder.
Pytanie, czy chce się fajnie wymienić.
Reporting for duty.
Dobra. A więc zróbmy tak. Niech będzie tak. W sumie nie wiem, czy słusznie byłoby walnąć za 7 w twarz. O!
I'm sorry.
I'm sorry.
For duty.
Nie, wcale nie. Wyjebanej po prostu w twarz. Albo nie. Na spokojnie, nie musimy się śpieszyć. Bo czemu mielibyśmy?
The Frost Wolves stand ready.
Onyxia może przecież poczekać. Ten stół i tak jest dobry. Nie, to nie jest nie do wygrania dla niego. To znaczy może. Azure Drake jest spoko, bo draw. Tylko problem w tym, że ja mam teraz 14...
Victory is
GG! A, jakie mindplaye. Ej ludzie, mamy 6 wygranych, 0 przegranych. Stawiałem na 6 wygranych, a tutaj idzie lepiej niż myślałem. Przyjemnie. Uther! Uther!
I will fight with honor.
Chyba wymienię się wszystkim, wiecie. Biorąc pod uwagę, że jesteśmy pierwsi, to... Okej, powiedzmy, że okej. Nie wiem, czy Mirror Image użyć O, zdecydowanie użyć teraz. Z takim podejściem? Nie mam w ogóle... Pfu, nie ma dyskusji. Mikromaszyna? Tinkertown? Zdecydowanie chcę utrzymać ją przy życiu. <gasps> Czkawka, przepraszam. O, to jest najgorsza dwójka, jaka mogła się nam przytrafić. Ale żal. O mój Boże, jaki żal. Ale value. O mój Boże. Dobra. Pech. Niby to aż ma 3 ataku, ale... Chyba pójdziemy w value. Opa. Here I come. Niech będzie, zabijmy tego rycerzyka. Pytanie, czy ma konsekrację. No matkę zużył. Jeżeli ma konsekrację, to wymiana z tym... O. Nie wiem zbytnio, co chcę od niego. Walnąć twarz, walnąć tak. Może mieć broń w sumie. Może mieć broń. Więc zróbmy tak. A, patrzcie! Zabije mi 1 na 1? Okej. Czy niskie value będzie mieć z tego? Dobrze. Duplicate? Knife Juggler? Niech zużyje tą broń. Niekoniecznie powinienem, ale... Ale chcę go zaspamować Grim Patronami. Na arenie ciężko to ogarnąć. A do tego potrzebuję 7 many. No zabij mi go. A mam dodatkowo armor plating. Uz. No Uz jest problematyczny. Nie wiem, co chcę zrobić. Raczej nie chcę Blizzardu teraz. A może chcę.
Coś takiego? Będę w stanie się tak wymienić dzięki temu? Niech będzie. Wyrzuci dużą ilość stworów, Sea Giant. Nie zrobi tego Grim Patron i Special. Ewentualnie Blizzard. By zamrozić. I walnąć Wyrmem tam, gdzie chce.
Reporting for duty.
Nie jest dobrze, bo Grim Patron mi nie przeżyje. Because. Interesujące. Na pewno do Duplicate'a nie chcemy, jak zaraz będziemy rzucali Onyxię. Zrobię coś takiego. Ogr. Bolesne, będę mieć mało życia. Zrzucić teraz Gianta? Nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. Będziemy mógł zabić za pomocą broni i tych. Nie. Taki ping. Tak, ping. On mi zbije tym i zabije mi tym. On będzie mieć 3 życia. Okej, to nie jest takie złe. Bo Blizzard i Special. W razie gdyby. Pytanie, co on wyrzuci, no strasznie ryzykowne.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Nie jest dobrze. Tymi brońmi nieźle sobie ułożył stół. Ciężko będzie to ugrać. Yeti. Silence. A, w ten sposób. Pieprzony. Dobra. Mamy bardzo mało życia.
Reporting for duty.
Jak ma sytuacja? Moglibyśmy rzucić jego. Gówno nam to da. Onyxia bardziej. Chyba bardziej w tę stronę. Sam Blizzard nam gówno da. Niech będzie Onyxia.
Zostanie mi jedno życie. Jeżeli pójdzie w twarz. Nie wiem, jakim cudem ja to mam przeżyć. To jest YOLO, to jest największe YOLO, jakie mogłem zrobić. Ale nie widzę możliwości wygrania tego inaczej. Bożeż kurwa mać. Ja się tego nie określę słowami. Może pójdzie w wymiany. Nie, nie ma opcji. O mój Boże. Teraz pytanie, jak to, czy to jest do wygrania? Jest. 8, 11, 12, 13. Na pewno zrobię tak. Cokolwiek, co mi zada jedno obrażenie. Broń, spell, charge. Taunty też są... Chyba nie są... Nie, taunty nie są problemem. Przynajmniej pojedyncze. Nie mówcie mi, że te YOLO umożliwi mi wygraną. Boże, jeżeli ja to wygram... Jeżeli ja to wygram, ta arena będzie najlepszą areną w moim życiu. Dobra. Uwaga, czy będzie top deck? Cokolwiek, co jest mi w stanie zadać jedno obrażenie.
The victory is yours.
To jest najlepsza arena w moim życiu. Jeszcze nigdy, jeszcze nigdy w swoim życiu nie miałem tak quality gier. Tak jakościowych. O mój Boże. Tyle się dzieje, tyle playsów. O! Tak! Kocham tą arenę. To jest najlepsza arena w moim życiu.
Najlepsze.
I will fight with honor.
You asked for it.
Na pewno nie chcę tego, na pewno nie chcę tego. Pytanie, czy chcę to. Zostawię sobie. Przy odrobinie szczęścia można zrobić z tym place'y. I zdominować totalnie early game. Mid game bardziej. Early game też jest szansa, ale to bardzo mała. Mikromaszyna raczej nie będzie mieć dużego value, kiedy zagramy ją w drugiej turze z monetką. Zostawić ją na potem?
For a little while, I pack a big punch.
Rzucę ją teraz. Pójdzie wymianę do biegu ze specjala. I tak nie mam co zrobić w trzeciej turze. Więc trochę będziemy wolno działać. O, specjal. No w sumie okej.
Reporting for duty.
Moglibyśmy niby zbanzyzować Hungry Dragona. Ale po co? Patrząc na to, ile mamy kart, to... Jakie mamy karty, to jednak monetka się przyda.
Pay attention, class.
Violet Teacher? I can't stop! Chyba rzucę jego po prostu.
The shadow engulfs us.
Okej. Coś, co ma dwa ataku. O, może mi zabić Drake'a, zużywając cały swój stół. Nawet nie byłbym smutny z tego powodu, gdyby to zrobił. W sumie byłbym. Bo czym więcej on ma stworów, tym ja mogę szybciej rzucić Gianta. Stampede Kodo ma value. Niedużo, ale ma. O, co tam jeszcze? Grim Patrona teraz nie zagramy, nam się to kompletnie nie opłaca. Onyxia jeszcze sobie poczeka. Jeszcze do late'u trochę brakuje. Nie mam pojęcia, co możemy zagrać. Jeżeli pójdzie wszystkim w twarz, to po prostu Sea Giant poleci prawdopodobnie. Bo on jeszcze wystawi stwory, więc prawdopodobnie będzie nas stać na Sea Gianta i na Ping. Plus na dobrą wymianę Drake'iem.
Get in there and fight, maggot!
Okej. Argent.
I must move quickly.
Ale co, wymienisz się... Nie, po prostu stawisz sobie ją tak, tak? Coś takiego. Niech tam Drake jeszcze pożyje, bo czemu by nie? Bo czemu by nie? O, stop. Czy użyję spella, zrobię sobie 1 na 1. O, nie użyję spella, dobra. O, I can't stop. Napikajtować raczej go nie chcę.
Pytanie jak? Chcemy się tak wymienić? Myślę, że nie. Pytanie, czy chcę zaatakować w twarz, czy w jego? Walimy w twarz. Muszę ogarnąć, jak duplicate'a użyć, żeby było bardzo opłacalnie. Najlepiej, jeżeli jest w ogóle szansa, najlepiej zachować Water Elementala albo bronię. Ale wystarczy jakikolwiek depak na Tigera. I już mamy. Dobra, ale on jest zamrożony, to jest ten plus. Teraz możemy zrobić YOLO. I chyba zrobię, wiecie? YOLO nie wyszło, ale tak jest okej. Nawet jeżeli trafiło w niego, to tak jest okej. Bo jeżeli on się wymieni Drake'iem, ja mogę go strzelić po prostu specjalem. To nie problem. Jeżeli Guardian of Kings. Tak średnio bym powiedział. Humility. Derp. Cóż, lepiej na niego niż na niego! Moi drodzy. Oh! Okej, wezmę. Coś takiego? W sumie Mirror Entity i Sea Giant to jest zajebiste combo. I can't stand. Yes, you can. Dobra, teraz pytanie, co robimy? Myślę, że spalimy go tak. Kuźwa mać. Duplicate'u nie użyję. Chociaż w sumie to nie byłoby takie złe, no ale trudno. Zrobię coś takiego. On się wymieni Drake'em za mojego Gianta, 5 na 6 za mojego 1 na 5. My go potem... No nie wiem. Mogłem to lepiej rozegrać. Mogłem na tym dłużej pomyśleć, miałem czas. Wow, konsekracja. Boli. Strata Tigera boli, ale chociaż definitywnie wiem, co zrobimy w następnej turze. Zagramy aneksję. I tyle.
No okej. No, Sunwalker. To też jest interesujące zagranie. Wiecie co? Zmiana planów. To jest bardzo interesujące zagranie. Mamy zajebistą wymianę. No. Kurwa. Niestety. Miał sowę.
Reporting for duty. The Frost Wolves stand ready.
O mój Boże. Rozsądnym wyjściem w jego przypadku byłoby pójście w twarz. On nie jest rozsądnym człowiekiem. Cone of Cold. Uuu, to jest bardzo dobra karta. Wykorzystajmy tego 1 na 1. On niech się nie doczeka chyba. Everyone, get in here! Kurwa macie, ty masz tych harpi. Zabiję nas w następnej turze. Nie jest dobrze. On mi jest w stanie zadać 8, 15 obrażeń. <sighs> Jakikolwiek dopak w jej atak będzie dla nas morderczy. Kuźwa, gdybym nie miał many więcej. Telefon nie odbieram teraz. Bo nagrywam, pocałujcie mnie w dupę. 8, 15... O, chwila! Nie jestem w stanie go zabić. Musiałem tak zagrać. Aj, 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 aj. Niedobrze. Chyba nasza pierwsza przegrana. I Blessing of Kings. GG. Dobra, nasza pierwsza przegrana, ale i tak jest dobrze, bo mamy bodajże 7 wygranych. Czyli tyle, na ile stawiałem. Ale wow, te pojedynki są naprawdę quality. I to mi się podoba. Dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. A się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Do jutra, pa pa.